Witajcie moi drodzy. Jest dzisiaj dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Ja się wybieram na moje pierwsze grzybobranie w tym roku. Dwa grzyby nawet mam namierzone, jeden na podwórku, drugi obok, a potem jeszcze się przejdę po okolicy. No a najpierw pokażę wam, że rosną u mnie grzyby niejadalne, a może nawet trujące. Tak z ciekawości, że inne też już rosną. No tu mam takie miejsce i tu rosną mi grzybki. To jest wieruszka wiosenna, trująca. No, to jest bluszcz kurdybanek, zioło jadalne, dobre na trawienie. Z tą wieruszką wiosenną jest tak, że ona jest spokrewniona z wieruszką zatokowaną, zatokową, zatokowatą, która jest śmiertelnie trująca. Ogólnie wieruszki są trujące, więc lepiej ich nie zbierać. Ale pokazuje, że to rośnie mi tego sporo. No. Ale jest pierwszy grzyb jadalny. Przy koziej szopie tu kozy mieszkają, nocują. Pieczarka urosła ładna. Tutaj grzybnia jest, co roku coś się pokazuje po parę razy. No, nawet kępka pieczarek. Najprawdopodobniej to jest pieczarka czterozarodnikowa, która jest odmianą pieczarki polnej. Pieczarka czterozarodnikowa no jest, jest uprawiana. A my jesteśmy, Polska jest potęgą pieczarkową, trzecie miejsce na świecie po Chinach i Stanach Zjednoczonych. Największy producent pieczarek w Unii Europejskiej, Europie i tak dalej. I tego się trzymajmy. I walczmy o, o drugie i pierwsze miejsce. Idziemy dalej. Kolejny grzyb jadalny to już na pniaku przy mojej ulicy, to jest łuskowiec. Łuskowiec jeleni. Grzyb pasożytniczy. Rośnie od wiosny do jesieni. No, trzy sztuki. No, nie są to jakieś super grzyby, ale jak nie ma lepszych, zwłaszcza wczesną wiosną, to są idealne, żeby sobie tam z nich coś zrobić na świeżo. No, byłem w jednym zagajniku, takim najbliżej domu. Nic tam nie było. Teraz chodzę po drugim. Trochę dalej. Jakieś hubowate są, no młode hubowate są jadalne, no ale to już naprawdę desperaty. No, ale tutaj sobie pokrążę.
Bo tu bywały w poprzednich latach raz, że gęśnice wiosenne, zwane też majówkami wiosennymi. Bywały smardzówki czeskie, nazywane też naparstniczkami czeskimi. Czy są teraz? Nie wiem. Byłem tam raz czy dwa razy w tym roku, nic nie było. No ale już czas. Czas, żeby coś się pokazało. Mam tu tam, nie wiem, ze trzysta metrów do przejścia. W tą i z powrotem. Jest coś, to zbieram, nie, to wracam. Spacer sam w sobie jest bardzo ważny, prozdrowotny. No ale ruszę, może coś się znajdzie. Mam jakieś grzybki dwa. Nie pamiętam ich nazwy, przyznam się bez bicia. Nie są, nie są blaszkowane. Na pewno nie są trujące. Więc biorę. Do domu sobie sprawdzę, co to jest. No. Zawsze to jakiś zbiór. Gęśnic nie było tam, gdzie były w zeszłym roku. Może jeszcze się pokażą, bo tu sucho jest bardzo. Tu mrówek, much przeróżnych. Całe stado. No, będzie podsumowanie, nic już nie było. Tylko pewniaki były te pieczarki przy szopie, łuskowce przy pniaku. A jakieś tam dwa maluchy, nie wiadomo jakie. Sucho jest, za sucho, nic prawie nie pada. No ale to dobre i to coś, coś tam się zebrało. Będzie smażone z jajeczkiem. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam wszystkich, cześć. No dogrywka, moi drodzy. Tu już przy moim ogrodzeniu, ale to też moja ziemia. Pierwsza w tym roku maślanka wiązkowa. Maślanka wiązkowa ładnie wygląda, jest taka żółto-pomarańczowa. Trochę do opieniek podobna, jeśli chodzi o formę wyrastania. No ale jest, jest niejadalna. Niejadalna, jest gorzka, przez niektórych klasyfikowana jako słabo, lekko trująca. No, lepiej nie zbierać, no ale podziwiać można. Czyli coś, coś tam gdzieś tam już się pokazuje, no ale to wszystko jeszcze, wszystko to jeszcze jest takie tylko pierwsze zwiastuny grzybobrań tegorocznych. No i to już będzie właściwe chyba pożegnanie. Dzięki za oglądanie, cześć.